Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz z tej strony Kamila Dolota. <laughs> Mam nadzieję, że teraz się uda. Miałam bardzo niski zasięg. Przejechałam parę metrów, może teraz jest lepiej. Niech ktoś może napisze, czy w ogóle mnie widać tutaj na tej transmisji na żywo. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Bo chciałabym, żeby wielu z Was mogło usłyszeć o tym, co teraz będę mówiła, a będę mówiła o składaniu zamówienia do Wszechświata, o pytaniu i w jaki sposób pytamy i kiedy pytamy i właśnie z jaką energią pytamy, prawda? Więc jak wielu z Was pamięta ten czas? Tak widać, dziękuję Ewuniu, kochana moja, tak widać, dziękuję, super, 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 widać i słychać, Karolinka. A, wszyscy są, widzę, na linii, <laughs> wszyscy stali, moi słuchacze, przyjaciele, witam Was serdecznie. Więc kochani, przyjrzyjcie się energii małego dziecka, które musi napisać list do świętego Mikołaja. Wow, święty Mikołaju, przynieś mi to i tamto. Dziecko w ogóle nie ma punktu widzenia, że święty Mikołaj nie może tego dostarczyć. Dlaczego? Bo święty Mikołaj może wszystko. Prawda? Więc co jeśli naszym świętym Mikołajem w naszym dorosłym życiu, i nie tylko, bo przecież małe dzieci mogą też prosić świętego Wszechświat, mógłby być nasz Wszechświat. Wszechświat, który może wszystko. Wszechświat, który nie ma ograniczeń. Jak wielu z nas w ogóle patrzy tak na Wszechświat. Taki święty Mikołaj, który może mi wszystko dostarczyć. W jakim wieku zrezygnowaliście ze świętego Mikołaja, uznając, że ponieważ on jest z bajek, wymyślony, to nie ma nic innego oprócz niego. A co jeśli Wszechświat jest dużo większym świętym Mikołajem? I wszystko, co wam nie pozwala otworzyć się na nieograniczony, wielki, potężny wszechświat, tylko który czeka na wasze listy i zamówienia i prośby. I teraz kolejna rzecz. Popatrzcie, z czego pytacie. Jak często pytacie o coś, bo macie czegoś brak, albo macie czegoś potrzebę. A co jeśli zamiast pytać z braku i potrzeby, zaczęlibyście pytać z ciekawości możliwości? Wow! Czy istnieją możliwości, żeby w tym miejscu, gdzie nie widzę żadnego wyboru, żadnych możliwości, pojawiły się możliwości, których ja nie widzę, ale może coś dużo większego niż dzisiaj to, co ja pozwalam sobie wybierać, bo każdy z nas jest nieograniczonym wielkim wszechświatem, ale ilu z nas pozwala sobie to wybierać, ilu z nas pozwala sobie mieć do tego dostęp, ilu z nas pozwala sobie z tego czerpać, używać. Więc co mógłby mi dzisiaj dostarczyć, jakie możliwości z pieniędzmi, z lekkością, z radością, jakie możliwości mogłyby się pojawić dzisiaj w wszechświecie, pokaż mi, których ja nie biorę pod rozważenie, że są możliwe. I z ciekawości możliwości zadawać pytania, prosić o te możliwości, z ciekawości możliwości, nie z potrzeby i nie z braku. Zauważcie tylko tą różnicę i zabawcie się. Zobaczcie, czy coś się zmieni, jak zaczniecie wysyłać zamówienia do wszechświata i prosić dosłownie o wszystko. Wszędzie, gdzie uznaliście, że nie wolno nam pytać dosłownie o wszystko. Z ciekawości możliwości prosić wszechświat. Czy teraz wreszcie chcielibyście to zniszczyć i odkreować i stać się takim małym dzieckiem w środku, które bez ograniczeń prosi o prezenty? Wszystko, co wam nie pozwala stać się tym dzieckiem, bo teraz uznaliście, że musicie być dorosłym, poważnym człowiekiem i przestać prosić, pytać z ciekawości możliwości. Czy to zniszczycie i odkreujecie, proszę? Zgoda, niezgoda, dobrze, źle, wszystko 9, pak się pan nuklearne sfery. Ciekawa jestem, ilu z Was zapyta i ciekawe, ilu z Was napisałoby to komentarz. Co ukazało się w Waszym życiu albo co się w ogóle zmieniło w pytaniu, kiedy zaczęliście prosić i pytać z ciekawości możliwości wszechświat. Co on wie, że jest możliwe, czego my dzisiaj nawet nie uznajemy. Do szybkiego usłyszenia z tej strony Kamila Dolota.